Witajcie, tutaj z tej strony wasz Case. Witajcie w grze Worms Armagedon. Gra jest może i stara, lecz jest na serio zajebista. Pamiętam ją jeszcze, jak byłem mały i pogrywałem. Zagramy sobie w luźną partyjkę, zobaczmy, czy mapa jest... No mapa ujdzie, okej. Może być. Chyba w ogóle nie muszę nawet przedstawiać tej gry, bo gra jest na tyle znana. Chyba każdy chociaż raz w życiu słyszał o tej grze. Już nie mówię przynajmniej widzieć. Okej, weźmy sobie baranka, co? Nie będę się jebał. Dobra.
Pożałujesz.
Aha, masz z baranka. W międzyczasie się napiję. Ach, ty pało, teraz umrzesz.
Masz za swoje! Zrzut!
Dobra. Niech to szlak. O, okej. No patrzcie, jeszcze mogę zrobić taki trik. A! Nie udał się. W 100%. Okej, wyszedł tak średnio na jeża, ponieważ chciałem jeszcze podłożyć mu ten dynamit i wtedy może by umarł, ale wątpię. Okej, o dziwo nie trafił. To zresztą mają 100% celność. O, ja, proszę bardzo, kogo my tu mamy? Okej, kolego, no to... Nie to, nie to, nie to, pomyliłem się. Strasznie głupie jest sterowanie niestety w Worms Armagedon, bo na przykład Enterem skaczesz, spacją aktywujesz dane rzeczy.
Zdrajca!
No i jakiś tam zdrajca, niechcący, tak? Jak słyszycie w ogóle, gra ma jakby polski dubbing, nie, to nie można, no raczej dubbing, można powiedzieć. Można sobie wybrać oczywiście, jak twoje Wormsy mają mówić. Oczywiście sobie wybrałem po polsku, bo czemu by nie. Shit! To skakanie też jest tandetne, bo ciężko skacze się w daną stronę. Skocz tam! Ach. Dobra. No to w takim razie po prostu cię rozpierdolę w inny sposób. Nie pamiętam, jak skunks działał. Chyba tak samo jak baran. O nie!
Truł jeszcze, ale... Kurwa, nie zatrułem go.
Niech no cię złapie!
Nie chciałem swojego zabić. Ajajajajajaj. Dobra, to skunksa się używa, kiedy jest bezpieczny odstęp od innych, od moich graczy raczej, o.
Gincie!
No. Jak widzicie, można tutaj wykorzystywać wiatr, który wskazuje nam zawsze te listki na przykład, raczej to, co lata w tle.
Pudło!
Teraz latają listki na przykład i to ma mocny wniosek na to, jak będą leciały dane pociski, na przykład z rakiet, granaty czy coś w tym stylu. Myślę, że użyję tego, bo ty jesteś już na wymarciu wręcz, więc chcę cię wybić jak najdalej, bo jeszcze wybuchasz. Nie, to może jednak, że użyję kija. Dobra. Okej, tam będzie w miarę bezpiecznie.
Masz za swoje! Do zobaczenia.
No, dobra. Wybuch! I nikomu się nic nie stało.
Ognia! Już po tobie! Zrzut!
Okej, wybaczcie za przerwę w ogóle, bo jestem z siostrą. Oczywiście mocno marudzi jak zwykle. Chce się bawić. Ale to tam... To jest teraz nieważne. <laughs>
Wielkie dzięki!
Aha. Kupa. Damy sobie radę. O nie, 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 nie! Super. Nie jest najgorzej. Jeszcze żyjemy. Aha, tu jest... Aha, tu się nie da przejść. O my g. Ale gównianie, nie no.
No dalej!
O, to było piękne. Dobra, już nic nie zdziałam, więc w ogóle nic nie będę robił. Mam strasznie chujowo ułożone wormsy.
Gincie!
On oczywiście trafi. No właśnie. Zawsze trafiają granatami, nie widzę dlaczego. Znaczy zawsze, prawie zawsze. Aha. Dobra. To ty użyjesz hopa. Masz tylko wyjść stąd. Kurwa, muszę się tego złapać. Okej, jakoś się udało, widzę. No tutaj to już ewidentnie nie wyjdę. A poczekajcie. Mam jeszcze to.
Fuck. Szybko. Nie! Zużyłeś i co? A no jak? Nie, ty lamo jebana. Dobra, dosyć. Siedzisz tutaj.
Zrzut!
Użył jetpacka, ale jednakże go nie użył. Co za jaki gnój. No i umrze teraz jeszcze pewnie. No chociaż nie umrze, nie ma jak.
Masz za swoje! Zrzut!
Ale tandeta, dobra. Inaczej to zrobimy. Jeżeli tak pogrywacie, no to zrobimy... Czekajcie, jak się zmieniało strony. Okej, tak.
Dubi! Dubi!
Macie zginąć. Ten to zginie, ten to nie wiem.
Niech no cię złapie! Żegnajcie!
<laughs> Dobra, wybaczcie. <laughs> Poniosło mnie. Kurczę. Szkoda, że nie stracił życia. Wtedy by się skończyła jego tura. O, no nie. Fuck. Jeszcze może będę tym Wormsem.
Rozkaz!
Nie będę tym, okej. Dobra, ciebie załatwimy w taki sposób.
Ognia! Oj, oj!
Ach, szkoda, że go jednakże ogień mocniej nie dojebał. Trochę taka
Masz za swoje!
chujowa akcja, ale dobra. Oczywiście teraz mi trafi tego Wormsa granatem, a ja niestety umrę, ale trudno się mówi, jeszcze mam 2 czy 3 Wormsy w ogóle prowadzę. 4 Wormsy mamo. Co on zrobił? Och kurwa, nie widziałem, szkoda. A to dziwne, ale wiedziałem, że rzuci granatem. Ten silnik niestety jest dosyć taki przewidywalny. Dobra. Ty stanowisz potencjalne zagrożenie, a więc trzeba cię zlikwidować.
Niech no cię złapie!
Akurat ci się uda! No. I został jeden. <laughs> Tak.
Dubi!
O nie. O, nikomu się nic nie stało, proszę bardzo.
Rozkaz!
Dobra, tym to nic nie zrobię, więc po prostu... O!
Dubi!
Nie! Zabiłem własnego. Dobra, utopił się chociaż. Giń, giń, zgiń. Replay się walny. Nie. Nie pamiętam, jak się robiło slow motion niestety, więc... Kurwa, nie! Trójka to przyspieszenie i to mocne. <laughs> Umarł!
Do zobaczenia.
Jest! Dobra. Mam nadzieję, że gra ogólnie... Raczej gra. Grę to raczej mówiłem, że już nie trzeba przedstawiać. Mam nadzieję, że pogrywanka wam się podobała. I będę się z wami żegnał, a więc yo!